Nauka od zawsze przyświecała ludzkim myślom i czynom. I dzisiaj dowiecie się o tym wręcz dosłownie. Noc i dzień, dwa zjawiska następujące po sobie, na przemian, nieustannie. Tak naturalne, a tak różne. To noc zawsze była tym zjawiskiem, które kojarzyło się z tajemniczością, ze strachem. Ale czy słusznie? Czego tak naprawdę boimy się w ciemnościach nocy? Myślę, że tylko chyba niewiadomego. Dzisiaj rozświetlimy troszkę te mroki. Dowiemy się również, że dzień i noc pokażą nam tak naprawdę, jakiego kształtu jest nasza planeta. Do naszego eksperymentu potrzebny nam będzie, no właśnie co? Orzech? A może gruszka? A pamiętacie może, jakiego owocu potrzebował Isaac Newton, żeby udowodnić pewne prawo? Co spadło z drzewa? No właśnie, jabłko. Może to też być pomarańcza, byleby była w miarę okrągła, tak jak w miarę okrągłe bywa jabłko. Potrzebujemy jeszcze takiego patyczka. Najważniejsze, żeby był dość mocny i zaostrzony. Dlaczego? Ponieważ wbijemy go teraz w jabłko. A co będzie dalej? Dowiecie się, gdy zgaśnie światło. Gdzie jest nasze jabłko, czyli kula ziemska? A właśnie tutaj. Nabity patyczek pozwala teraz na okręcanie kuli ziemskiej. Oświetlamy ją naszym słońcem, czyli światłem latarki, nawet ze zwykłego telefonu. I zobaczcie, zawsze jakaś część jabłka będzie pogrążona w mroku. Żeby oświetlić całą kulę ziemską, całe jabłko, potrzebowalibyśmy większej ilości latarek. Zawsze z jakiejś strony będzie słońce, a z drugiej strony będzie noc. Nasz eksperyment nie był chyba zbyt trudny, a na pewno czegoś ciekawego się dowiedzieliśmy. Czego tak naprawdę? Jakiego kształtu jest nasza planeta? Gdyby była płaska, można by było łatwiej ją oświetlić od razu całą, a przynajmniej z wierzchu.
Nie ma absolutnie takiej możliwości, żeby Słońce oświetlało całą naszą planetę. Oświetla tylko jej część. Wtedy tam, gdzie oświetla, mamy dzień, a tam, gdzie nie oświetla, mamy noc. Czy już wiecie? To chyba nie było zbyt trudne. A teraz dobranoc.